Witam ponownie na moim kanale o medycynie na luzie, bez pośpiechu, bezinteresownie, zrozumiale i rzeczowo. Nazywam się Sylwester Minko, jestem emerytowanym lekarzem, doktorem nauk medycznych, specjalistą w anestezjologii, w medycynie ogólnej, w medycynie bólu i w akupunkturze. Z pewnością wielu z Państwa wie dużo na temat zawału serca, na temat choroby wieńcowej. Wiecie, że zwężenie naczyń wieńcowych przez złogi cholesterolu na przykład, czy mikrozatory prowadzić może do objawów zawału serca. Takich objawów jak bóle zamostkowe, uczucie duszności, bóle promieniujące do lewego ramienia, czasem też do prawego, rzadziej tutaj do szczęki, do żuchwy, jednostronnie albo i obustronnie, do nadbrzusza. To wszystko są objawy zawału serca, które mogą być obecne nawet bez zmian morfologicznych. I tutaj chcę opowiedzieć o pewnych zespołach, które wyglądają tak, jakby to był zawał serca, a nie są zawałami serca. Jakie to są sytuacje? My wiemy, że czynność serca jest niesamowicie mocno zależna od układu wegetatywnego. To znaczy emocje powodują przyspieszenie czynności serca, pewne sytuacje związane, sytuacje życiowe, na przykład oksytocyna też prowadzi do przyspieszenia czynności serca, oczywiście przy wysiłku, przy smutku, przy innych sytuacjach. Nawet prowadzi to może do zaburzeń rytmu serca. Wiemy, że jest sporo tak zwanych nerwic serca, jak się kiedyś to mówiło, które wynikają z tego, że chorzy ci w sposób demonstracyjny, w sposób teatralny manifestują swoje dolegliwości zamostkowe, hiperwentylują, odczuwając w tym momencie też ucisk na klatkę piersiową i oczywiście strach z powodu możliwej choroby serca, możliwego zawału serca. Ja pamiętam taką sytuację, kiedy byłem w karetce reanimacyjnej, zostałem wezwany do właśnie chorego, który miał objawy zawału serca i już w międzypiętrze stało dziecko płaczące i wołają tylko: panie doktorze, niech pan ratuje tatusia, bo tatuś umiera. A tatuś rzeczywiście wyglądał na chorego z ostrym zawałem, ale jego zachowanie nie było takie, jak zazwyczaj ci chorzy mają, to znaczy siedzą cicho w strachu, zlani zimnym potem i boją się wszystkiego, tylko wprost przeciwnie. Biegał z jednego rogu do drugiego, trzymając się za klatkę piersiową. To są takie dość typowe objawy nadmiernej reakcji i po podaniu tabletki uspokajającej i zastrzyku uspokajającego ustąpiły te objawy bezproblemowo. Okazało się, że tego rodzaju napady były już wielokrotnie, ale to jest jeden, powiedzmy, z przykładów, jak układ wegetatywny działa <clears throat> na nasze serce. W literaturze pięknej i w literaturze trochę kiczowatej mówi się o złamanych sercach z powodu on ją albo ona jego opuściła i złamała mu serce. Wydawało mi się w swoim czasie, że to są tylko takie dość, powiedzmy, bajkowate stwierdzenia, a okazuje się, że tak wcale nie jest. Gdzie mamy do czynienia i to z chorobami, z zespołami, tak zwany Broken Heart Syndrome, czyli zespół złamanego serca, albo Happy Heart Syndrome, czyli zespół za dużo szczęścia naraz. I obydwa te zespoły są uznawane jako kardiomyopatie, czyli choroby z mięśniem sercowym, gdzie dochodzi do zmiany w strukturze serca. W przypadku tego Happy Heart Syndrome, no to zbyt dużo szczęścia naraz, to może być zwycięstwo piłkarzy w meczu, powiedzmy, z innymi reprezentacjami kraju, czy Wisła Kraków pokonuje Widzew Łódź, czy coś, no i to są właśnie u tych chorych zdarza się coś takiego. To może być ślub, to może być urodzenie wnuka, czy to inne rzeczy. To jest pozytywny stres, albo też negatywny stres, kiedy właśnie broken heart, czyli złamane serce, to jest około 4% tylko tej happy, czyli tego przybytku szczęścia, a reszta to są właśnie złamane serca. I tylko 5% tych złamanych serc to są serca męskie, reszta są u kobiet najczęściej po przekwitaniu. Dochodzi tutaj do przejściowej dilatacji części koniuszkowej lewej komory. To znaczy, że mamy, wiecie Państwo, że serce składa się z dwóch przedsionków, dwóch komór. Te komory w miejscu, gdzie są zastawki, są dość szerokie i zwężają się w kierunku koniuszka serca. To można zawsze widzieć, że u szczupłych osób widać nawet to uderzenie koniuszka o klatkę piersiową, tak zwane uderzenie koniuszkowe. I tutaj dochodzi do rozszerzenia właśnie przy części koniuszkowej lewej komory i to się określa jako apical ballooning, czyli balonik przy koniuszku. I to zostało opisane przez Japończyków w 1991 roku jako tak zwany Takotsubo syndrom. Takotsubo to jest nic innego jak pułapka na ośmiornicę. Pułapka na ośmiornicę przypominająca wazy greckie, ale nie takie z podstawą szeroką, tylko takie zwężające się do końca, z takim czubkiem, ale mają wąską szyjkę. Nie mają tak jak wazy greckie, długa szyjka tu i tutaj się kończy, tylko właśnie rybacy japońscy łapią tam ośmiornicę, która jest jednym ze specjałów kuchni japońskiej. I te zmiany są przejściowe. Te zmiany są przejściowe, ale prowadzą do takich objawów, jakie mamy w zawale serca. W zawale serca może to być tachykardia, może to być uczucie duszności, mogą to być omdlenia czy zmiany w EKG, ze względu na to, że ten koniuszkowa serce, ta część koniuszkowa jest poszerzona i nawet zmiany laboratoryjne. I to mówimy o tych broken heart i happy heart syndrome. I na podobny zespół, który ma podobne objawy, ale inną zupełnie przyczynę, to jest Holiday Heart Syndrome, czyli zespół serca wakacyjnego, jakby to powiedzieć po polsku, które charakteryzuje się najczęściej zaburzeniami rytmu serca, łącznie z migotaniem albo trzepotaniem przedsionków ze skurczami dodatkowymi i związanymi z tym dolegliwości. Tak jak mówiłem, układ wegetatywny wpływa bardzo istotnie na czynność naszego układu krążenia i przede wszystkim serca. I występuje to w przypadkach dłuższego urlopu, powiedzmy nie, urlopu w ogóle, albo dni wolnych, które jedno po drugim następują, to znaczy Boże Narodzenie, Wielkanoc, świętowanie, długi weekend i podobne. Przyczyną jest I tutaj uważajcie, to jest nadmierna konsumpcja alkoholu u ludzi, którzy zazwyczaj unikają tego trunku albo tylko minimalnie używają tej używki. I zdarza się to właśnie po nadmiernej konsumpcji alkoholu. Po kilku godzinach, mniej więcej 12-36 godzinach występują te objawy, a nawet po tygodniu. Trwają kilka godzin. Tak? I są w sumie no bezproblemowe, ale prowadzą do tego rodzaju dolegliwości, które mogą symulować, które mogą sugerować właśnie zawał serca. Objawy, tego rodzaju objawy, ten zespół został po raz pierwszy opisany w 1978 roku w New Jersey Medical School i dotyczył prawie, taki właśnie prawie abstynentów. W ogóle jeśli chodzi o wpływ alkoholu i działanie jego na mięsień sercowy, regularna konsumpcja alkoholu szkodzi bardziej niż takie, powiedzmy, ekscesy alkoholowe, które zdarzają się tylko, powiedzmy, nieregularnie, tylko od czasu do czasu. I to potwierdziły badania, które zostały przeprowadzone w Korei, prawdopodobnie Południowej, bo nie sądzę, żeby Kim, który jest aktualnie, pozwalał na tego rodzaju rzeczy. I w każdym razie w Korei Południowej na około 10 milionach ludzi populacji. Także tu już te badania mają swoją wymowę, bo przy tej ilości przypadków jest to rzeczywiście już dość istotne. Generalnie mówiąc, negatywny wpływ alkoholu na serce znany jest od mniej więcej 1890 roku. I taki patolog niemiecki Otto von Bollinger, to jest też dość ciekawe, <laughs> taka wesoła ciekawostka, określił to jak w tłumaczeniu na polski serce monachijskich piwożłopów. Bo jak Państwo wiecie, Monachium jest stolicą Bawarii, a Bawaria jest znana z tego, że ma właśnie tak zwany Oktoberfest, czyli jarmark październikowy, który jest olbrzymią imprezą, gdzie spożywa się niesamowite ilości piwa i tam przyjeżdżają już bardzo różni ludzie z bardzo różnych krajów. I właśnie taka konsumpcja alkoholu On to określił, ten Bollinger, von Bollinger, jako toksyczną hipertrofię serca. Tutaj są zmiany już stałe, to znaczy hipertrofia, to znaczy, że przerost mięśnia sercowego, natomiast w tym Happy Heart Syndrome, czyli w tym zespole złamanego serca jest czasowa, znaczy przejściowa dilatacja, czyli rozszerzenie mięśnia sercowego. Myślę, że to jest pewna ciekawostka, ale ważna, żeby myśleć o tym w przypadku podejrzenia o zawał serca, to znaczy spytać się, czy nie było jakichś ekscesów alkoholowych w ostatnich dniach, czy nie było jakichś problemów rodzinnych, czy nie było problemów sercowych w sensie przenośnym naturalnie. I właśnie jeżeli to dotyczy kobiet, jak powiedziałem, <clears throat> tylko 5% mężczyzn jest dotkniętym tym zespołem złamanego serca. Większość to są kobiety właśnie po przeczytaniu. Myślę, że